Cześć, nazywam się Paulina, a razem ze mną jest Jagna. Jesteśmy studentkami Wydziału Rolnictwa i Ekologii i dziś pokażemy Wam, dlaczego warto studiować na naszym wydziale.
Na naszym wydziale kształcimy na trzech innowacyjnych kierunkach, idealne dla osób, które chcą działać w zgodzie z naturą i nowoczesną gospodarką. Inżynieria ekologiczna, mój kierunek, to studia, na których uczymy się, jak zarządzać środowiskiem i biogospodarką w praktyce. Dużo działania, projektów i konkretnych rozwiązań.
Ekologiczne rolnictwo i produkcja żywności to kierunek prowadzony w dwóch językach, w języku polskim oraz angielskim. To doskonała perspektywa dla osób, które myślą o karierze międzynarodowej. Rolnictwo to kierunek tradycyjny, ale wszechstronny. Możesz się tu nauczyć o środowisku, zwierzętach, roślinach, ale także o najnowocześniejszych technologiach. To idealny kierunek dla osób z szerokimi perspektywami.
Jeśli jeszcze nie wiesz, co wybrać, ale czujesz, że kierunki przyrodnicze są dla Ciebie, to nasze studia będą strzałem w dziesiątkę.
Nowoczesny kampus, świetna atmosfera oraz kierunki z misją. Zapraszamy na Wydział Rolnictwa i Ekologii Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Dołącz do nas!